Uh, this question is for Rabbi.
To pytanie do Raviego.
Um, you mentioned the story of, of that, uh, I said he was Jewish and he was shot while in, uh, I, I think it was a concentration camp or something like that.
Wspomniałeś historię, zdaje się, Żyda, który był zastrzelony w obozie koncentracyjnym, czy coś podobnego.
And I'm gonna play the devil's advocate for a bit, pretend I'm Sam Harris, no pun intended, of course.
Zagram teraz adwokata diabła i udam, że jestem Sam Harris.
Um, you stated that God was watching.
Powiedziałeś, że Bóg to widział i widział, jak pociągnięto za spust.
God watched the gentleman pull the trigger. If God was watching, why didn't he make that trigger not work?
Jeśli Bóg to widział, dlaczego nie sprawił, żeby ten pistolet nie wypalił?
Why didn't he make that poor individual just pass out while he was digging the grave?
Dlaczego nie sprawił, żeby ten biedak po prostu zemdlał, kiedy kopał grób?
Uh, I believe Sam Harris would ask that type of question and demand an answer.
Wierzę, że Sam Harris zadałby takie pytanie i żądał odpowiedzi.
Yes, I appreciate that question.
Doceniam to pytanie.
Um, the playing the devil's advocate, you said that why didn't God keep the man from pulling the trigger rather than allowing the man to pull the trigger and then watch over him and uh, bringing about some kind of judgment?
Powiedziałeś, że grasz adwokata diabła i dlaczego Bóg nie powstrzymał tego człowieka przed pociągnięciem za spust, tylko pozwolił, aby tak się stało. Wszystko obserwował z boku i ostatecznie osądzi sytuację.
I would say this to you, that the supreme ethic that God has given to us is the ethic of love.
Powiem tak. Nadrzędnym wzorcem moralnym, który otrzymaliśmy od Boga, jest miłość.
It is the peak of all intellectual and emotional alignment.
To najwyższa ze wszystkich intelektualnych i emocjonalnych wartości.
This thing we call love, which places value upon the other person of worth and as something to be protected.
To, co nazywamy miłością, nadaje znaczenie drugiej osobie i to trzeba właśnie chronić.
Never have love without intrin- intrinsically weaving into it.
Nigdy nie będziesz miał miłości bez nieodzownie połączonej z nią wolnej woli.
You cannot have love without the freedom of the will.
Nie istnieje miłość bez wolnej woli.
If you are compelled by some machine to a certain decision, you can never love.
Jeśli jesteś zmuszany przez jakąś maszynę do pewnych wyborów, nigdy nie możesz kochać.
You can comply, but you will never be choosing to express that sentiment and the reality of love.
Możesz się podporządkować, ale nigdy nie będziesz sam wybierał, by okazać uczucie miłości.
If love is a supreme ethic and freedom is indispensable to love, and God's supreme goal for you and for me is that we will love Him with all of our hearts and love our neighbors as ourselves.
Jeśli miłość to nadrzędna wartość, wolność jest z nią nierozerwalna, a nadrzędnym celem Boga dla mnie i dla ciebie jest to, byśmy Go kochali z całego serca i bliźniego swego jak nas samych, to jeśli sam Bóg pogwałciłby nasze prawo do wolnej woli, to pogwałciłby również niezbędny element, dzięki któremu miłość może rozkwitać i być wyrażona.
For Him to violate our free will would be to violate that which is a necessary component so that love can flourish and love can be expressed. If you're asking for God to always stop the trigger, why not God stop everything else?
Jeśli pytasz Boga, by zawsze powstrzymał naciśnięcie spustu, dlaczego nie spytać Go, by powstrzymywał wszystko inne, na przykład gdy złapiesz gorący kubek z wodą?
Next time you hold a cup of boiling water, He makes it frozen water instead.
Niech sprawi, by woda była zimna, albo jeśli miałby cię potrącić samochód, niech cofnie twoją nogę.
Next time you're about to cross the street and you're gonna be hit, He pulls your leg back. What you're asking for is a different entity than humanity.
Pytasz o coś innego niż humanitaryzm.
As wonderful as it may seem that in stopping that you think He is protecting you from that which is destructive, the greatest denial that you're asking for is the freedom of your will to be able to choose and to love God with all your heart and all your soul.
Może i brzmi to wspaniale, że gdy powstrzymuje cię przed czymś za każdym razem, chroni cię również przed nieszczęściem. Ale prosisz tu o odebranie ci wolnej woli w wyborze i możliwości pokochania Boga z całego serca i z całej duszy.
When you've got love as a supreme ethic and the freedom of the will to choose that love, all of the other contingencies come in and can become explained why it is possible to either choose or to reject so that love can Ultimately reign supreme.
Kiedy mamy miłość jako nadrzędną wartość i wolność wyboru, by wybrać tę miłość, wszystko inne zbiega się razem i możemy zrozumieć, że możliwość istnienia wyboru pozwala miłości ostatecznie zwyciężyć.
If you want compliance and, a mechan- and some kind of a mechanical response, your question itself will self-destruct.
Jeśli chcesz posłuszeństwa i mechanicznego działania, samo twoje pytanie się wyklucza. Pytasz, bo masz taki wybór, a masz taki wybór, bo wolno ci kochać.
You're asking the question because you're free to ask it, and you're free to ask it because you're free to love.
I kiedy kochasz Boga wbrew wszystkim przeciwnościom dookoła, ufasz, że ma On mądrość i wiedzę, by ostatecznie wyprowadzić z tego jakiś sens.
And when you love Him, in spite of all of the contraries that you see around us, you're trusting Him for having the supreme wisdom and the knowledge to ultimately bring a pattern out of it all. We think, for example, we know so much.
Myślimy, że wiemy tak wiele.
The story is told in Eastern folklore of this man who lost his horse and ran away.
Jest pewna historyjka we wschodniej kulturze o mężczyźnie, któremu uciekł koń.
And when the horse ran away, the neighbor came to him and said, you know, bad luck, isn't it?
Kiedy to się stało, sąsiad podszedł do niego i powiedział: pech, czyż nie? Straciłeś konia.
Your horse is gone. He said, what do I know about these things?
On odparł: cóż ja tam wiem.
A few days later, the horse came back with twenty other wild horses.
Kilka dni później koń powrócił z dwudziestoma dzikimi końmi i tym razem sąsiad rzekł: wspaniale, to nie był pech, tylko szczęście, masz dwadzieścia koni więcej.
And the neighbor came and said, amazing, it's not bad luck, it's good luck. You've got twenty more. Man says, what do I know about these things?
Ten na to: cóż ja tam wiem.
His young son is going and taming one of the new horses.
Jego młody syn poszedł, by poskromić jednego z koni, lecz koń go kopnął i złamał mu nogę.
That young horse kicks him and breaks his leg. The neighbor comes and says, terrible, isn't it?
Sąsiad podszedł i powiedział tym razem: to straszne, czyż nie?
Your son's leg is broken.
Twój syn ma złamaną nogę, cóż za pech, że te konie się tu pojawiły.
Bad luck that these horses came. The fellow says, what do I know about good luck and bad luck?
Temu na to: cóż ja tam wiem o pechu czy szczęściu.
A few days go by and a bunch of thugs are coming looking for recruits to join their gang, and they're looking for all the able-bodied young men, and they're about to pick this young man, but find out his leg is broken.
Kilka dni później nadchodzi pewna banda, szukająca młodych ludzi do zwerbowania w swoje szeregi i mieli już brać tego młodzieńca, ale zorientowali się, że jego noga jest złamana i powiedzieli: nie chcemy go, idziemy do następnego domu.
They say, we don't want him, we're gonna move on to the next house.
I sąsiad ponownie mówi: co za szczęście, że noga twojego syna była złamana.
The man comes and says, good luck, isn't it? Your son's leg was broken. In one little series of episodes, we don't know what lies ahead.
W jednej serii epizodów nie wiemy, co jest przed nami.
Why don't you wait till you stand before God face to face, and you will find out there were reasons why he didn't stop that trigger, so that you will see the heinousness of evil and see the majesty of love and good, managing to navigate yourself by the, as a pilgrim's progress to come to the celestial city.
Zaczekaj więc, aż staniesz przed Bogiem twarzą w twarz i dowiesz się, że były powody, dlaczego nie powstrzymał naciśnięcia spustu. I zobaczysz upadek zła i majestat dobra i miłości, które przyprowadziły cię jak pielgrzyma do wieczności.